Jest środa, 16 lipca, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, witam serdecznie. Jeśli w tym tygodniu nie grali jeszcze Państwo w Ekspres Losy, to może warto to zmienić. Szczególnie, że gra się naprawdę ekspresowo, bo to loterie pieniężne drukowane wprost z terminali w punktach Lotto z natychmiastowym wynikiem gry. Pierwsze ekspres losy w rodzinie Lotto pojawiły się w czerwcu ubiegłego roku. Dziś jest ich aż 12, a do zdobycia nawet 20 tysięcy złotych. Pula na wygrane we wszystkich ekspreslosach to ponad 600 milionów złotych. Zachęcam do gry i zapraszam do punktów Lotto. Za nami kumulacja w Lotto. We wczorajszym losowaniu padła szóstka i to warta ponad 26 milionów 800 tysięcy złotych. Szczęśliwy gracz zagrał w Lesznie. Gratuluję. Rozbita kumulacja oznacza, że jutro w Lotto gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia to 2 miliony złotych. A w Lotto Plus jak zawsze do zdobycia będzie milion złotych. Życzę Państwu powodzenia. Do piątku wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 6 liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. To oznacza, że trafiając wszystkie liczby zamiast 1300 zł wygrają Państwo 1950 zł, a w opcji z plusem zamiast 4300 zł aż 6450 zł. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 41, 66, 26, 71, 15, 12, 53, 10, 78, 54, 13, 35, 62, 31, 37, 32, 5, 4, 21, 43. Liczba 43 jest plusem. Najłatwiej o wygraną w Mini Lotto. Wczoraj w Białymstoku padła piątka warta ponad 425 tysięcy złotych. Zapraszam na dzisiejsze losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 26, 19, 5, 16, 21. Każdy los kaskady daje dwie szanse na zdobycie aż 250 tysięcy złotych. Wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. A kto odnajdzie 11 z 12 liczb, zdobędzie 1000 złotych. Powodzenia. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb.
11, 18, 13, 17, 22, 10, 1, 5, 19, 20, 21, 3. Wczoraj w Polsce w międzynarodowej grze Eurojackpot na Lotto padła wygrana drugiego stopnia. Grający zdobył ponad 3,5 miliona złotych. Serdecznie gratuluję. Wygrana padła oczywiście na lotto.pl. Kumulacja nie została rozbita, dlatego w piątek do zdobycia będzie 360 milionów złotych. Warto zagrać o tak niewyobrażalną kwotę. Zapraszam do punktów Lotto i na lotto.pl. A w ekstrapensji do wygrania jest pensja na lata. Jej wysokość zależy od stawki w grze. Największa pensja, o jaką mogą Państwo grać, to aż 50 tysięcy złotych, wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4. Kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 8, 28, 29, 9, 11, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 4. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki. Taką premię zdobyło już ponad 180 graczy, a największa z nich była warta aż 1 000 000 złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4. Kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 6, 31, 9, 20, 33, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest 1. Wygrane w ekspres losach w wysokości do 2280 zł odbiorą Państwo bezpośrednio w punktach Lotto, a równe tej kwocie i większe w dowolnym oddziale totalizatora sportowego. Dziś w Studiu Lotto to wszystko. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie oraz w aplikacji mobilnej można też grać online. Zapraszam też na jutrzejsze wieczorne losowania, które poprowadzi Conrado Moreno. Do zobaczenia na antenie TVP3 oraz w internecie. Dobranoc.
Przed Państwem Ekspres Losy! W ekspresowym tempie ekspresowo uśmiecha się los. O, jak pięknie lecą worki z kasą! Bo ekspresowo kasą błyśniesz, gdy tylko losy w ręku ściśniesz. Wciąż słyszę takie głosy. Ekspres losy, co za sztosy. A tu kasa tak gorąca, pełnią szczęścia, szokująca. A tobie co przyniesie los? O, masz ci los! Muszę kończyć, ale wy zaczynajcie! Grajcie i wygrywajcie w punktach Lotto! Ekspres losy, co za sztosy!